Witajcie, zapraszam do rozkładu. O czym nie mówi Ci ten ktoś, ta Twoja osoba, ten ktoś dla Ciebie ważny, no z kim jesteś związana uczuciowo, o kim myślisz i tak dalej. O czym Ci nie mówi. Trzy grupy macie, wybierzcie sobie jedną z grup. I pamiętamy, niczego na siłę nie bierzemy. Tak sobie to przyjmijcie na spokojnie, jeśli z Wami rezonuje, może ułatwi Wam to zrozumienie danej sytuacji, może coś spowoduje, że będzie Wam jaśniej, lżej, lepiej, no zobaczycie, ale niczego na siłę tam nie wciskamy. Ja zaczynam już. Jaki jest przekaz energetyczny? Mówimy o energiach dla tej grupy pierwszej, to będzie moja pierwsza grupa. O czym nie mówi Ci ten ktoś? On się od Ciebie odsunął, wiesz, bo tutaj jest sytuacja zbyt skomplikowana i taką podjął decyzję, że tak będzie lepiej. To jest jego podejście do tej waszej sytuacji, żeby się gdzieś tam od Ciebie separować, bo nie wie, jak się ma zachować inaczej. Nie znajduje na to innego rozwiązania, nie ma na to w ogóle innego pomysłu. Gdzieś tam jakby skupiał się mocno na swoich sprawach domowych, życiowych, rodzinnych, z jakimiś osobami bliskimi. Też może jakby sobie próbował zorganizować to życie tak bardziej na spokojnie. Tutaj gdzieś takie jakby próbował budować, układać sobie swoją codzienność, tak aby ona zapewniała mu jakiś spokój i stabilność. Ale tak naprawdę to tutaj on tak ma w sobie takie zagubienie też odnośnie ciebie, odnośnie was i takie uczuciowe gdzieś tam też zawieszenie, ponieważ wy spotkaliście się w takich okolicznościach, w takim czasie, kiedy ta osoba przechodziła przez jakiś trudny czas, być może ty też, i jakoś nie dało się tego wszystkiego pogodzić, nie dało się odnaleźć wspólnej drogi, ale wiesz co, on tak decyduje, że tak będzie lepiej, tak jakby, nie wiem, albo jest starszy od ciebie, albo patrzy na tą całą waszą sytuację bardziej z góry, z jakiegoś dystansu, może z różnych aspektów ją przeanalizował i nie powiedział ci o tym, nie porozmawiał z tobą, że taką podejmie decyzję, że się od ciebie odsunie, ponieważ on uważa, że to będzie najmądrzejsze, co można zrobić w danym czasie, że nic tutaj lepszego nie wymyślimy, nie spowodujemy jakiegoś, nie wiem, cudu, że się nam uda pogodzić nasze życia i być razem i tak jakbym gdzieś taka mądrość, dojrzałość, jakby on patrzył na to tak bardziej z góry niż może niż ty. I tak powiem, że mniej emocjonalnie, bo on ma oczywiście tutaj zaangażowanie emocjonalne bardzo głębokie jest, ale też czuję w tym takie pogubienie i niepewność i jakby te energie kazały mu stać nogami na ziemi, bardzo twardo, z taką dużą pewnością siebie, zająć się swoim życiem, swoim domem, sprawami rodzinnymi, gdzieś tam to uporządkować, stabilizować swoją codzienność. I wiesz, zanim on podjął tą decyzję i zanim się tak do ciebie zdystansował, gdzieś tam może się bardzo nawet odsunął, to była jedna z najtrudniejszych decyzji w jego życiu. Nie powiedział ci tego, ale to myślał nad tym bardzo długo, analizował to, szukał jakichś pomysłów, jakichś innych rozwiązań, jakichś opcji, ale nie mógł znaleźć, ponieważ bardzo skomplikowany jest ten wasz labirynt życiowy i wy ciągle nie jesteście na tych samych drogach, gdzieś tam się gubicie, nie możecie się odnaleźć albo nie jest wam dane. I tutaj też są jakieś opcje, jest być może tutaj tu jest zbyt tłoczno, tak jakby było zbyt dużo ludzi. Ten mężczyzna, on taki pogubiony w tym wszystkim, wielkie pogubienie, bo on patrzy tutaj z lewej strony kobieta, z prawej strony kobieta i co ja mam zrobić, co będzie dla mnie najważniejsze, którą z dróg wybrać, jaką decyzję powinienem podjąć. I taki miał bardzo trudny moment w życiu i postawił bardziej na aspekt materialny, na bardziej jakieś sprawy przyziemne, być może też ze względów finansowych. Może chodziło też właśnie o jakieś, nie wiem, o jakieś rzeczy materialne, może miał zobowiązania też innego typu, albo na przykład z inną osobą mógł mieć wspólne posiadanie czegoś i żeby tutaj się już z tym nie komplikować, nie robić zawiłości, to ja jednak zdecydowałem, że zostanę tutaj może w tej nieruchomości, w tym domu, w tamtym świecie, gdzieś tam taki od ciebie oddalony.
Brak tutaj takiej gotowości na ryzyko, na poniesienie mnie. Nie pozwoliłem sobie na to, żeby mnie poniosło, żeby mnie gdzieś porwały te moje pragnienia i emocje, jakie z tobą miałem. Bo wiesz, tutaj się pokazuje, że mężczyzna, a te dwie kobiety, one są dla niego jakby na równi ważne. I to było tak trudne, bo głębokie, bo z jedną kobietą właśnie mogło łączyć go to wspólne posiadanie czegoś, jakieś zbudowanie jakiegoś świata, funkcjonowanie w nim. I to z tą drugą kobietą też jakieś inne rzeczy, inne aspekty tutaj były, które no również były ważne i chciałby je zatrzymać, nie chciałby ich stracić. I on tak, to była taka trudna chwila w jego życiu. Gdzieś on ci nie mówi, że w sytuacji, w której się znajduje, to co zdecydował, to co wybrał, to on nie pała szczęściem, tam nie ma takiego, wiesz, takiej radości, takiej lekkości. To po prostu jest decyzja człowieka, który zdaje sobie sprawę, że jest początek, jest koniec i trzeba tutaj zwracać uwagę na te sprawy materialne, przyziemne, na naszych bliskich, na to, czym się otaczamy na co dzień i taką drogę wybrałem, aby w zgodzie ze sobą móc w tym funkcjonować, ale nie czuję się w tym tak super dobrze. On się nie czuje jak ryba w wodzie. Jemu jest czy albo tak jakoś no, niezręcznie, niewygodnie, gdzieś tam też jakby w tym wszystkim tak się poświęcał gdzieś to swój spokój, czy jakieś osobiste takie poczucie szczęścia właśnie w zamian za to, żeby mieć tą strefę komfortu tak dobrze zorganizowaną i takie bezpieczeństwo materialne, bytowe. To wybrał właśnie taką drogę, taką opcję tego bezpieczeństwa. No dobrze. Druga grupa. O czym nie mówić ten ktoś?
Uważaj na niego. Tutaj w tym człowieku jest cały czas takie wielkie pragnienie ciebie, wielkie marzenie o tobie, takie niespełnione marzenie. Jesteś taką, dla mnie taką opcją, o której nawet nie śniłem, nie spodziewałem się, nie oczekiwałem jej w moim życiu, że ona się pojawi, że ona przyjdzie. Ty tutaj jakby gdzieś mnie porwałaś ze sobą, oderwałaś mnie gdzieś. Twoja taka delikatność, naturalność, prawdziwość, one rozpaliły mnie, rozbudziły, uzmysłowiły mi takie moje pragnienia, uczucia, które gdzieś tam były jakby schowane głęboko we mnie, albo też może nie znałem ich do tej pory. Ja się jakby tego przestraszyłam, albo to zbyt mocno komplikowało moje życie i dlatego ja się wycofałem z tego, ponieważ bardzo zaangażowałem się emocjonalnie w ciebie. Jesteś taką osobą, która zauroczyła, wciągnęła, pochłonęła go i on jakby poczuł taką słabość, tak wielkie pragnienie ciebie. Wiesz, ten ktoś mógł mieć jeszcze w momencie, kiedy byliście razem albo mieliście lepszy kontakt, mógł mieć takiego dosłownie bzika na twoim punkcie, tak jakby się odkleił od rzeczywistości i o niczym innym nie myślał, nie pragnął niczego innego, tylko ciebie, tylko związku z tobą. I gdzieś to mogło w jego życiu odbijać mu się tak w innych aspektach jakoś, nie wiem, gorzej, utrudniać mu, komplikować mu jego życie i on w pewnym momencie, kiedy zobaczył, że on jest taki pełen tej miłości do ciebie, że zalała go taka fala pożądania, fascynacji tą osobą i ten cały początek, wasz początek, taki niewinny, taki czysty, tu jest taka lekka spontaniczność, która was porwała do takiego lotu bardzo wysokiego, wprost no, w sferę takich wysokich wibracji i jakiejś takiej wzajemności, czułości. I on nie mógł sobie jakby na to pozwolić albo tego utrzymać i dlatego się gdzieś wycofałem, odszedłem, ale to już z tym bagażem tych uczuć, z tym wszystkim, kiedy mnie to tak, kiedy to tak maksymalnie odczułem, ale to wcale nie oznacza, że ja nie czuję już tego wszystkiego do ciebie, bo tutaj są takie Takie energie, że on gdzieś jest cały czas blisko ciebie, chciałby być blisko, jesteś takim niespełnionym marzeniem, wielkim pragnieniem, nie wiem, obsesją, fascynacją, namiętnością, czymś bardzo, bardzo głębokim. I też jakby to wszystko w pewnym momencie stawało się dla mnie tak trudne, nie do okiełznania, to co ja do ciebie czuję, to jak jestem nakręcony, czym ja wibruję, że ja nie mogłem sobie na to pozwolić albo gdzieś tego wkomponować w swoje życie, więc się odsunąłem, odszedłem, schowałem się gdzieś, bo to mnie przerosło, bo pojawiła się tutaj osoba, która wzniosła mnie tak wysoko, tak dostałem takie, nie wiem, jakieś takie porażenie uczuciowością, czułością, ta fizyczność, to wszystko stało się takie jakieś magiczne, jakby to było pierwszy raz tak głębokie doświadczenie dla tej osoby i on z tym sobie nie poradził albo się tego przestraszył, że to go jakoś zaprowadzi w niewłaściwym kierunku w życiu, bo nie ma na to miejsca albo jakiejś opcji. I po prostu musiałem się odsunąć, bo to było zbyt głębokie, zbyt takie naturalne, prawdziwe i takie wychodzące ze mnie szczerze. No przerosło. Nie dało rady tego utrzymać przy sobie. Dobrze, trzecia opcja. O czym ci nie mówi ten ktoś? Chciałbym zawalczyć. Chciałbym rozpocząć wszystko od nowa, gdzieś tutaj na pewniaka. Tu jest miłość, tu jest uczucie, tu jest niespełniona miłość, miłość, która jest w tej osobie do siebie, do ciebie. I tak jakby te wszystkie emocje, uczucia, które on w sobie ma, nosi je gdzieś bardzo głęboko i gdzieś w nim było takie pragnienie albo jakaś taka siła, że tak on i chce i wie, że kiedyś się pomiędzy wami coś naprawi, że coś pomiędzy wami wyleczy, wyrówna i też jakby chciał do tego doprowadzić, do jakiegoś pogodzenia waszego, do przeproszenia. Być może on cię przeprasza nawet za coś, już wiesz teraz, za Za coś, co spowodowało, że ty jesteś taka jakaś, nie wiem, taka rozbita, taka rozsypana na kawałki, a on stoi za twoimi plecami, ty nawet nie wiesz tego. On cię cały czas trzyma, pilnuje, żeby nic się nie stało i tak mówi, że wszystko będzie dobrze. Wytrzymaj, wytrzymaj, dasz radę, tak po prostu jakoś musiało być, ale ten ktoś nie daje za wygraną w tej sytuacji z tobą, ponieważ kieruje nim miłość, uczucie do ciebie i on wierzy w to, on głęboko wierzy. Tutaj to macie w ogóle taki przepiękny nowy początek, jakiś nowy rozdział. Albo ta osoba ma nadzieję na to, że będzie wam jeszcze dane w życiu się ze sobą połączyć, spotkać i przeżyć od nowa tą relację jakby zacząć, wszystko zacząć od nowa, albo się też naturalnie gdzieś spotkamy kiedyś, pogodzimy, wprowadzimy jakby spokój w tą naszą znajomość. Wiesz, jest w nim bardzo dużo takiej energii, takiej lekkiej, takiej naturalnej, która go tak gdzieś prowadzi do ciebie. On się tutaj nie zastanawia tak głęboko nad jakimiś konsekwencjami, nad tym, co by to było albo jakby to wypadło, tylko jest siła, jest moc. On mówi, ja czuję moc, ja czuję moc do tej kobiety, ty go nie widzisz. Wy jesteście w ogóle w takiej sytuacji, że albo ty go nie chcesz widzieć, jesteś odwrócona, jesteś na nie w tym wszystkim, a on wie, że musi się postarać, że musi zawalczyć i on pokazuje, że on czegoś nie chce odpuszczać. On nie chce tego zmarnować, bo gdzieś za wami w przeszłości jest taka jakaś może nieodpowiedzialność, może niegotowość, niedojrzałość sytuacji, jaka was poróżniła, ale on się teraz pokazuje, że zobacz, jak ja zmężniałem, jak ja dorosłem, jak jestem gotów na ciebie, spójrz, jak jestem przygotowany i teraz już następnym razem będzie lepiej, będzie inaczej, ja tutaj dam z siebie bardzo dużo i tak jakby gdzieś, wiesz co, albo też jeszcze i jego ego takie jest gdzieś trochę dotknięte i nie pozwala mu tak zostawić tego tak, jak jest teraz pomiędzy wami. Wie, że w jakimś tam czasie kiedyś w życiu będzie chciał od siebie coś dać właśnie, żeby nie zostało tak, jak jest, bo to nie pasuje do niego, to jemu się nie podoba. Być może to, jak on w tym wszystkim wypadł, jak on w tym wszystkim jest przez ciebie odbierany, no to tak. Ale ty się pokazujesz też taka gdzieś Pogodzona, odpuszczona, idąca w swoją stronę, a on biegnie za tobą energetycznie jest i macie tutaj takie, to jest takie niesamowite, bo takie stąpanie po wodzie, wy tak chodzi, tej wody jest tak bardzo dużo i ta woda w pewnym momencie spotyka ogień i tak jakby byście byli zupełnie różni, a w podejściu do relacji, do siebie i te dwa takie właśnie przeciwstawne, te dwie energie, one się ze sobą tak zderzyły i to spowodowało u Was jakiś wybuch czegoś, może niekontrolowanego, bo zachowaliśmy się jakoś nieodpowiedzialnie, ale to wszystko można naprawić. On mówi, to wszystko można wyprostować, załagodzić i gdzieś albo miłość zwycięży, albo ja bardzo głęboko w swoim sercu Cię przepraszam, za coś Cię przepraszam i mnie jest bardzo źle, ja dojrzałem, ja się obudziłem, ja gdzieś tam tak, wiesz, on jakby zmężniał, może coś zmienił w swoim wyglądzie, bo też jest i wizualnie taki bardziej mężny, no to nie wiem, tam wiesz, czas płynie, więc coś się w nim zmieniło, tak. No, to tak to wygląda, ale ten wasz świat jest tak głęboki, bardzo wodny, taki emocjonalny i wy dosłownie tak sobie unosicie się nad tym wszystkim i staracie się to przetrwać, przerobić i ten ktoś też tak nad tą wodą, tak niemalże chodzi po jej powierzchni. To jest takie trochę igranie z losem. Jest tutaj jakieś takie wasze napięcie, macie coś takiego pomiędzy wami, jest coś takiego napiętego, że jeden ruch nieodpowiedni, ja nie wiem, mogę zostać ścięty, mogę zostać zatopiony, ale jakoś będę walczył, będę się starał, bo tak jest niedobrze, jak jest. Ma dyskomfort po prostu z tym, co was spotkało. No dobrze, to napiszcie coś tam w komentarzach, dajcie łapkę w górę, jeśli z wami rezonuje. No i co, słyszymy się wkrótce, pa!